Czy jesteście w stanie uwierzyć, że 200 lat temu też uprawiano sporty ekstremalne? W kilku miejscach Karkonoszy odradza się tradycja zjazdu saniami rogatymi. Zwariowana zabawa, która wciągała nawet bardzo wytworne towarzystwo.
Dzisiaj jestem w stroju księżnej Daisy, z tego względu, że 106 lat temu właśnie ona tu przyjechała ze swoim mężem Janem Henrykiem XV. Widać, że jej się podobało, widać, że się nie zraziła i stąd kultywujemy tą tradycję. Jest to taki nasz mały news. W przyszłym roku być może uda nam się namówić i wskrzesić Gerarda Hauptmana z jego żoną.
Sanie do tych szalonych zjazdów mają specjalną konstrukcję ułatwiającą sterowanie.
Przenosimy ciężar na prawą stronę, ewentualnie na lewą stronę. I próbujemy kierować jeszcze dodatkowo rogami. Prawa strona, lewa strona i sanie same jadą. To może zrobić każdy. Ja nie jestem w ogóle żadnym stolarzem ani nikim takim, a potrafiłem zrobić sanie rogate.
Wbrew pozorom technika zjazdu nie sprawi kłopotu nawet początkującym.
Bardzo się bałam, ale jakoś przeżyłam.
Ale to jest dla odważnych. Ja bym nie zjechał.
Jechałyście saniami rogatymi?
Jechałyśmy. No super. Jakaś nowa przygoda.
Ja byłam piątką w tym roku, no zobaczymy, jaki przypadnie mi w przyszłym, ale na pewno, jeżeli warunki pozwolą pogodowe, to jak najbardziej będę uczestniczyć.
Nie mieliśmy własnych sani, nie wiedzieliśmy, jak wygląda. Przyjechaliśmy ze swoimi, no ale widzimy, że rogate są i zaraz rodzina będzie zjeżdżała na tych rogatych.
To już mi wnusia obiecała, że na drugi rok musimy być od rana tutaj.
W Jagniątkowie zjazdy rogatymi saniami organizuje prężnie działająca Watra Jagniątkowska.
Poprzez to, że Watra Jagniątkowska zawiązała się 2 lata temu, jakby skupia ludzi, którzy chcą działać. Udało nam się zakupić pierwsze dwie pary sań 2 lata temu, teraz dokupiliśmy dwie następne pary. W czerwcu odbierzemy 6 następnych, więc już w przyszłym roku będziemy startować z większą ilością. I jest to fajne, no w tej imprezie co najmniej 30 osób pomaga nam. Od tygodnia panowie ubijali trasę, przygotowywali trasę. Właściwie to serce się raduje, kiedy się na to wszystko patrzy. Jeszcze jak dzisiaj w zasadzie jest słoneczko i wszystko fajnie przebiega.
Zwyczajowo imprezie towarzyszy swojski bigos, kulik dla dzieciaków oraz doskonały humor.
Uwaga, ma 13 numer!
Tak!